Siemanko, siemanko, mistrz, z tej strony Rejzer. Boże, jak ja dawno tego nie mówiłem, troszeczkę mi tego brakowało. Tak czy inaczej, witam was wszystkich bardzo serdecznie po dosyć długiej przerwie, jak na mnie, chyba jakiś miesiąc nie nagrywałem, w ogóle ostatnie filmiki były bardzo rzadko, ale obiecuję wam, teraz to się zmieni. Tak więc za chwilę przejdziemy do głównego wątku tego filmiku, ale najpierw oczywiście muszę coś powiedzieć o gameplayu, tak więc jest to oczywiście Call of Duty Advanced Warfare, które włączyłem na 3 mecze i ugrałem dosyć fajny gameplay. Oczywiście on jest strasznie przeciętny, ponieważ wynik 42 kile i 8 zgonów, już wam tak zaspoileruję, przez 11 minut. Na Hardpoincie chyba, tak, grałem na Hardpoincie na apce Riot, to nie jest zbyt dobry wynik. Oczywiście mógł być wynik lepszy, mógł być nawet, nie wiem, DNA. Tutaj w ogóle w strasznie randomowy sposób czasami ginąłem, te kosy w tej grze mnie denerwują chyba bardziej niż w Ghostie, a w Ghostie były lepsze niż w MW2. Dobra, tak czy inaczej, grałem sobie tutaj Mosh Pit, jak to <laughs> nasz kochany Kupczyn lubi mówić, Mosh Pit, bardzo i to bardzo, bardzo fajny tryb w Call of Duty Advanced Warfare, bardzo fajnie się przyjemnie gra w tym trybie, chyba największe boby są tutaj, muszę przyznać, że naprawdę dosyć fajnie mi się i przyjemnie grało, strzelało. Jednak muszę przyznać, że jak jakiś czas się nie gra w daną grę, to jednak można powiedzieć, że jest to na jakiś plus, ponieważ jak się wraca, to wraca się z jakimś takim powerem nie, lekkim, no i tutaj ugrałem w miarę dobry wynik z ratio 7. Także myślę, że nie jest najgorzej. I tutaj już sami słyszycie, jąkam się niestety, ale przez dłuższy czas nie mówiłem mówiłem do mikrofonu, ale nie nagrywałem, nic nie mówiłem, wiecie, jakichś dłuższych monologów, ani dłuższych zdań przez dłuższy czas, także mój komentarz może być taki troszeczkę słaby przez te najbliższe kilka filmów, ale oczywiście sami wiecie, że przez dłuższy czas nie nagrywałem, nauka i w ogóle takie różne sprawy, Counter Strike'i, zerwane nocki i w ogóle. Jeszcze jeżeli chodzi o gameplay, grałem sobie tutaj złotym balem 27, chyba zwykłym, zwykły jest najlepszy na mapce Riot, oczywiście w Hardpoint. W ogóle by the way, Riot to jest chyba najlepsza mapka w tej grze. Nie wiem jak wy, ale uważam, że Riot jest chyba najprzyjemniejszą mapką w tej grze, przynajmniej mi się tutaj gra najlepiej. Fajna mapka i ogólnie nie wiem, napiszcie, jaka jest wasza ulubiona mapka w Advanced Warfare. Myślę, że Recovery, ta dżungla chyba to jest Recovery, tak? Czy nie? No, <laughs> nieważne, tak czy inaczej Recovery, Riot to chyba są lepsze, jedna z lepszych mapek. Jeszcze Solar też dobre jest, dobre jest. Na pewno jesteście zdziwieni, że Rejzer, dziecko CS-a, gra w Koda. Dokładnie dzisiaj sobie rano przed szkołą usiadłem i muszę przyznać, pograłem sobie nawet dosyć przyjemnie w te Advanced Warfare. Oczywiście czasami się denerwowałem przez te randomowe kosy, a raczej pięści, jak ja to mawiam w Advanced Warfare. Ale mimo wszystko ogólnie grało mi się dosyć przyjemnie, dosyć jeden właśnie taki, który gameplay w tej chwili, jaki tutaj widzicie na ekranie, udało mi się ugrać, także myślę, że nie jest najgorzej jak na dosyć długą przerwę od kota, bo to nie grałem, wow, Wow, sporo, ponad miesiąc. W ogóle nie zaglądałem do CoDa, only CS. No ale teraz takie mam postanowienie, że zawsze przed CS-em na taką małą rozgrzeweczkę zagram sobie parę rundek w Advanced Warfare, czyli niekoniecznie w Advanced Warfare, ale ogólnie w Call of Duty, być może jakiś fajny gameplay wpadnie, wtedy go oczywiście wstawię na YouTube, a jak nie wpadnie, no to postaram się wejść na jakąś dłuższą sesyjkę i wtedy na pewno coś nagrać, bo wiem, że potrafię w CoDa grać i to nawet przeciętnie, a to nawet może nawet lepiej niż przeciętnie, także gameplay na pewno będą się pojawiać, coś tam postaram się ugrać, myślę, że stać mnie może jakieś DNA, w końcu trzeba potryhardzić DNA, każdy już na polskiej scenie FPS ma DNA oprócz mnie. Trzeba to zmienić. Trzeba pokazać, że 47 sekund KEM Strike wykampiony na gównach na free weekendzie nie był przypadkowy. No i cóż, co do AW, to gra się strasznie zmieniła. Dosyć dużo personalizacji ostatnio weszło do tej gry. Oczywiście płatnych, jakże to nie było z Activision i Sledgehammer Games, tak? Jakieś tam, wiecie, duże zmiany, jakieś tam patche, wszystko pięknie, ładnie, ale gra nadal jest, no słaba. Jest nadal ten skills-based matchmaking, z tego co dobrze się orientuję. On nadal tego nie zliczy, co mnie strasznie denerwuje i o tym zrobię, myślę, oddzielny komentarz w najbliższym czasie. To nie jest Counter-Strike, to nie jest Counter-Strike, to nie powinno być takich rzeczy, to jest Call of Duty, tutaj gramy for fun, publiki, jakieś powinno być tak jak w wszystkich kodach, po prostu normalne dobieranie, raczej po pingach czy coś w ten deseń, po prostu randomowe dobieranie do randomowych graczy, a nie po skillu, bo to troszeczkę boli. Takie coś powinno być na rankedach, na lidze, a nie na publiku. Także było dużo patchy, jakieś tam zmiany, nie wiem co tam w ogóle było, ale wiem, że dużo personalizacji weszło, coraz więcej będzie ich wchodzić, jakieś płatne supply dropy w ogóle, what the fuck? Mam płacić za supply dropy? Serio? Serio Activision? To już będzie totalne zdzierstwo, tak jak mówiłem, skarpetki tutaj wszystko będzie płatne po 2 euro i tak oczywiście też będzie. W Black Ops 3, czy też w nowej części CoDa też pewnie będzie też tych dużo mikropłatności, pewnie w ogóle już będzie postać taka, że będziemy mogli zmieniać kolor oczu i w ogóle tak samo jak na przykład w Destiny, które muszę ograć na PS3. Muszę przyznać, że gierka jest dosyć przyjemna. Grałem demko. No i coraz więcej będzie zbierania tej kasy. Ja na szczęście nie będę tego kupował, ponieważ nie jest mi to zbytnio potrzebne. Wystarczy mi mój kochany BAL-27. Może mi Obsidian Steed czy jakieś, nie wiem, karbony kiedyś dropną z supply dropu zwykłego, chociaż pewnie zmienili tak, że tylko dla płatnych supply dropów tak będzie. Oby nie, oby nie. Tak czy inaczej, nawiążę jeszcze tutaj do tematu co do filmików z CS, ponieważ tam informowałem was, że mają być jakieś tam filmiki z CS, miał być jakiś dłuższy jebać filmik, to właśnie to miał być matchmaking z CS. Powiem wam szczerze, że dwa razy próbowałem nagrać taki filmik, ale niestety nie udało mi się. Po pierwsze lagi, po drugie jakieś ruskie, które zawsze wyzywają mnie na czacie, po trzecie gówna w teamie, po prostu przegrałem te dwa mecze, które właśnie wtedy grałem i próbowałem nagrać, także myślę, że tego nie powinienem wstawiać na YouTube'a i dobrze chyba zrobiłem, ale oprócz matchmakingów myślę, że takie będą się kiedyś, pojawią się myślę kiedyś na kanale, będę wstawiał jakieś, wiecie, sneaky akcje 1 na 4, może jakieś ace'iki, może jakieś deathmatche z jakimś komentarzem, to by było myślę dosyć ciekawe na jakiś temat z Counter-Strike, deathmatche z jakimiś, nie wiem, fajnymi akcjami, kogoś tam zabija mnie i w ogóle to myślę byłoby dosyć przyjemne. Mam nadzieję, że ktoś się tutaj miłuje z Counter-Strike'u. Raczej teraz spora część ludzi się miłuje w Counter-Strike'u i przeszła z Call of Duty na CS-a i bardzo dobrze, bardzo dobrze. Call of Duty jest zjebane. Znaczy, no może aż tak tragicznie nie jest, no ale no porównując CS-a do CoDa, to myślę, że CS jest zdecydowanie bardziej grywalny. Ale oczywiście w CS-ie się nic nie dzieje, CS jest bardzo nudny, tam w ogóle nic, tylko plantujesz pakę, rozbrajasz i w ogóle nuda, przez 2 minuty stoisz w miejscu i nic. Taki jest CS według kodowców, taki jest CS. Dobra, nieważne. Kolejną sprawą, mówiłem jakieś pół roku temu coś w ten deseń, że będę na IEM-ie w Katowicach, ale niestety plany się nieco zmieniły, a raczej bardzo się zmieniły. Po pierwsze nie mam biletów, po drugie dojazd do Katowic kosztował mnie jakieś 50 zł w jedną stronę, także troszeczkę mi się by się nie opłacało. Po drugie też nie mam nigdzie noclegu, nie będę hoteli wynajmował, bo aż taki bogaty nie jestem. Także na IEM-a nie będę jechał w tym roku, chociaż może będzie jakaś tam minimalna szansa, chociaż wątpię. Ale raczej w tym roku nie będę na IEM-ie. Postaram się już za rok naprawdę być, bo to jest naprawdę bardzo i to bardzo duża impreza na skalę całopolską nawet, jeżeli chodzi o gaming. Myślę, że za rok będzie jeszcze większe zainteresowanie wokół tej imprezy. Mam nadzieję, że po raz czwarty chyba już, tak, za rok chyba po raz czwarty albo trzeci, nie, never mind. Ta impreza zawita do Katowic. Jeśli tak, to już na pewno, już za rok na pewno postaram się wydać te 50 zł na bilet jednodniowy, czy tam, nie wiem, nawet karnet 130 zł i pojechać do Katowic na te 3 dni, albo chociażby na jeden, chociaż na jeden, żeby poczuć te emocje w finale. Jakbym pojechał, to bym pojechał raczej na finał. Finał to by było coś, jeszcze jakby Virtusi grali, oh my god, will be awesome. No ale tak czy inaczej w tym roku nie będę na Katowicach, sorki, ale w Białymstoku będzie jakiś tam turniej w CS-a, czy i tam w LoLa i w coś jeszcze, także Fifkę jeszcze, ło. W ZSIO chyba 5? Chyba tak. Także tam będę, jeżeli ktoś jest z Białegostoku, to możecie przyjść i podejść do Fejma Rejzera i poprosić mnie o, nie wiem, podpis, autograf albo co tamkolwiek chcecie. Super sprawa, streamy. Gdy Rejzer nie grał i nie nagrywał, czyli grał cały czas, gdy Rejzer nie nagrywał na YouTube, to oczywiście streamował sobie od czasu do czasu. Ostatnio nawet codziennie zacząłem streamować, ponieważ nudzę się, a myślę, że też fajnie by było pokazywać ludziom, jak gram. Też to jest fajna integracja, wiecie, Gram na live, ludzie to widzą, komunikuję się z czatem, także to jest dosyć bardzo fajne, dosyć bardzo fajne, oh yeah. Także nie zapomnijcie, wbijajcie sobie na streamie. Streamuję praktycznie codziennie w okolicach, nie wiem, 16, może czasami wieczornych, tak czy inaczej. Wejdźcie sobie na Twitcha, załóżcie sobie konto, jeżeli nie macie, zafollowujcie i wtedy na poczcie będziecie mieli wiadomość o każdych streamach, także jeżeli chcielibyście być na bieżąco, naprawdę was zachęcam, bo 700 widzów, a chyba 200 ileś tam followów na Twitchu. Zachęcę was, żebyście po prostu tam wpadali i oglądali, tak? Jeżeli nie ma filmiku na YouTubie, to pamiętajcie, że są streamy, jeżeli brakuje mnie wam, to możecie wbijać na streamy. Tam jestem częściej niż na YouTubie. Jeszcze taka sprawa, dziękuję wam za 700 widzów, w tej chwili mam chyba 698, ale myślę, że nie wiem, za 2 dni coś takiego będzie już te 700 po opublikowaniu tego filmiku, także myślę, że przekroczymy już tą barierę, także z góry już wam podziękuję. Następny filmik myślę będzie w następnym tygodniu, albo nawet jeszcze szybciej, tak nie, chociaż nie, w następnym tygodniu, może poniedziałek, wtorek, będzie tu Counter-Strike Global Offensive. Nawet w następnym tygodniu będą dwa filmiki z Counter-Strike Global Offensive, a sobie zaszalejemy, proszę państwa, zaszalejemy. Także pamiętajcie o streamach, jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki za 700 widzów. Mimo iż nie nagrywałem jakiś miesiąc, to przybyło mi jakieś 30 subskrypcji. No niby niedużo, ale zawsze coś. Ludzie jednak jakoś znajdowali moje starsze filmiki i subowali. Wielkie dzięki, wielkie dzięki. No i cóż, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy filmik. Ja żyję.
Co?
Powracam na YouTube. Wow. Trzymajcie się. Na razie, cześć, hejka. Do widzenia.